Film rozpoczyna się na spokojnym moście, gdzie młoda para, Sadie i Craig, całuje się w samochodzie.
Back again with this video, I'm going to recap one of the thriller slashers
Jednak ich zabawa zostaje nagle przerwana przez dziwne odgłosy dochodzące z zewnątrz.
Before we get to the story, I want to wish everyone a happy and great further ado, let's get started.
Craig nerwowo wysiada, aby sprawdzić, co się dzieje, ale nie widzi nikogo w pobliżu. Nagle zostaje uderzony maczetą w głowę. Sadie krzyczy z przerażenia i ucieka do pobliskiego lasu, a zabójca zaczyna ją ścigać.
The movie opens on a quiet village, where a young couple, and Craig, are seen making out inside a car.
Wkrótce jednak mężczyzna potyka się o drut i upada, po czym z ukrycia wyłania się kolejna dziewczyna, McKayla.
But their fun is abruptly cut short when strange noises.
Obie dziewczyny próbują ogłuszyć go paralizatorem, ale gdy to się nie udaje, McKayla uderza go młotkiem, aby ostatecznie pozbawić go przytomności.
Craig does but he doesn't see anyone around.
W następnej scenie zamaskowany mężczyzna budzi się w jakimś magazynie, gdzie jest przywiązany do krzesła. Okazuje się, że jest to znany seryjny morderca o imieniu Lowell, który grozi dziewczynom, że rozetnie je od środka.
Sadie screams disorder and runs into while the killer begins chasing.
Jednak duet ujawnia, że w rzeczywistości są jego największymi fankami i prowadzą bloga o brutalnych morderstwach o nazwie Tragiczne Dziewczyny.
The man trips on a wire and falls, after which
Okazuje się, że od dawna próbowały go zwabić, a Sadie musiała całować się z prawie trzydziestoma facetami, zanim Lowell w końcu się pojawił.
from hiding. Two girls attempt to knock him out with but when it fails, McKayla strikes him with a hammer and tries to make him unconscious.
Następnie mówi mu, że chcą, aby został ich mentorem i uczył je, ale Lowell nie wykazuje zainteresowania i pluje na nią.
The masked man wakes up inside some where he's tied to a chair.
W tym momencie okazuje się, że Craig, który leżał w pobliżu, nadal żyje i słabym głosem błaga o wezwanie karetki.
He turns out who threatens to the inside out.
Jednak w szokującym zwrocie akcji Sadie wkłada mu nebel do ust i dusi biednego chłopca na śmierć.
However, the duo reveals that they're actually his fans, and they
Co gorsza, dziewczyny zaczynają rozczłonkowywać jego ciało, aby rozpuścić części w kwasie i zatrzeć wszelkie ślady.
called Tragedy Girls. It turns out they've been trying to lure him for a long time.
Następnie zakładają Lowellowi worek na głowę i zamykają go w ciemnym pokoju, po czym wracają do swoich domów, jakby nic się nie stało.
Out with almost thirty guys, before she then tells him they will never
Następnego dnia dziewczyny publikują na swoim profilu na Twitterze informację o Craigu, który jest teraz uznawany za zaginionego.
at her. Craig, alive nearby, seemed to still be alive, and weakly begs for
Rozmawiają nawet o tym z kilkoma uczniami i proszą ich, aby śledzili tragiczne dziewczyny, aby uzyskać aktualne informacje na temat tej sprawy.
In a shocking twist, Sadie shoves a gag into his mouth to death.
Później, podczas lekcji, pojawia się lokalny szeryf i twierdzi, że Craig najprawdopodobniej uciekł z domu, ale Sadie i McKayla nie zgadzają się z tym, twierdząc, że prawdopodobnie jest on kolejną ofiarą seryjnego mordercy.
Even worse, body, so they can dissolve the part.
Szeryf nie podziela jednak tej opinii i zachęca uczniów, aby zgłosili się, jeśli posiadają jakiekolwiek informacje.
They put a bag on Lowell's head and lock him inside a dark room, return to their respective homes.
Później dziewczyny zauważają, że szeryf rozmawia z chłopcem o imieniu Jordan, który jest ich kolegą z klasy.
The girls post on their Twitter page about Craig, who is now considered to discuss this with and ask them to follow Tragedy for any updates on
Okazuje się, że Sadie i Jordan są dobrymi przyjaciółmi, ale on jest w niej bardzo zakochany. McKayla chce się go pozbyć, ale Sadie twierdzi, że potrzebują go do montażu filmów i zwraca uwagę, że jest utalentowany.
Later in class, the local sheriff arrives and claims that Craig most home, Kayla disagree.
Potem dziewczyny są zdenerwowane, że ich film nie ma wielu wyświetleń. Sprawdzają też nagrania z kamer monitoringu, aby obserwować Lowella, który desperacko próbuje się uwolnić.
Victim of a serial killer. But the sheriff doesn't think so and urges the students to come forward if they have any information.
Wpadają więc na pomysł, aby zdobyć więcej obserwujących, popełniając morderstwa i obarczając winą za wszystko Lowella, o czym mogą pisać na swojej stronie.
The girls talking with a boy named John, who is their classmate.
Później duet udaje się na trening cheerleaderek, gdzie główna cheerleaderka, Sylwia, wyśmiewa McKaylę za to, że nie nosi odpowiedniego obuwia.
Sadie and Jordan are good friends, but they have a huge crush on him. Wants to get rid of him. He insists they need him for and points out that
To irytuje obie dziewczyny, a kiedy sprawdzają swoje media społecznościowe, zauważają, że były chłopak McKayli, Toby, ma więcej obserwujących niż one.
afterward, the two girls are upset that their video isn't getting many views. They also check the C C T V hole,
Duet podchodzi więc do niego, a Sadie prosi go o promowanie ich bloga, ale on odmawia.
free. They
Zamiast tego zaczyna mówić o przypadkowych sprawach filozoficznych, co bardzo imponuje McKayli. Po powrocie do domu Sadie oświadcza, że chce zlikwidować Tobiego, z czym McKayla się nie zgadza, ponieważ uważa go za uroczego. Niezależnie od tego, Sadie udaje się ją przekonać i zaczynają planować jego śmierć, wykorzystując nowy motocykl, który właśnie kupił. Najpierw jednak wracają do magazynu i karmią Lowella karmą dla psów, aby utrzymać go przy życiu. W nocy Toby jedzie na motocyklu, gdy za nim pędzi samochód McKayli i prawie go przejeżdża. Zdezorientowany chłopak przyspiesza, ale na drodze napotyka kolce, które zmuszają go do gwałtownego skrętu w stronę pobocza. Sadie nagrywała całą sytuację, a dziewczyny z podekscytowaniem oglądają film. Wkrótce jednak słyszą jęki Tobiego w pobliżu i zdają sobie sprawę, że nadal żyje. Zaczynają więc wielokrotnie go dźgać, aby dokończyć dzieła, gdy nagle w pobliżu zatrzymuje się samochód. Sadie podbiega, aby sprawdzić, co się stało, a mężczyzna pyta ją, czy potrzebuje pomocy, na co ona odpowiada, że to tylko problem z samochodem, który może naprawić. Tymczasem Toby próbuje wołać o pomoc, więc McKayla brutalnie zadaje mu kolejne pchnięcie nożem. Toby stwierdza więc, że jeśli ma zostać zamordowany, to cieszy się, że to właśnie ona i wkrótce wydaje ostatnie tchnienie. Niepokojące jest to, że McKayla podnieca się jego słowami i zaczyna całować jego martwe ciało, aż przybywa jej przyjaciółka i ją powstrzymuje. Następnego ranka dwie dziewczyny przybywają do szkoły, podekscytowane możliwością rozpowszechnienia informacji o tym, jak znalazły brutalnie zamordowanego Tobiego tego ranka. Są jednak rozczarowane, gdy dowiadują się, że władze uznały to za zwykły wypadek drogowy, a nie morderstwo. Następnie spotykają Jordana, który twierdzi, że ich wspiera, ponieważ tylko oni próbują pokazać ludziom prawdę. Ostrzega ich również, że obecność seryjnego mordercy w wiadomościach może być dla nich niebezpieczna, ale duet twierdzi, że się nie boi. Później Sylwia zbiera komitet balowy i sugeruje, że ponieważ zginęło dwoje ich kolegów z klasy, powinni odwołać tegoroczny bal, aby uczcić ich pamięć. McKayla i Sadie zdecydowanie się z tym nie zgadzają, co wywołuje między nimi gorącą kłótnię. Sylwia postanawia więc przeprowadzić otwarte głosowanie, a gdy większość opowiada się po jej stronie, dwie dziewczyny wpadają w furię. Następnie duet udaje się na wystawę, na której Sylwia zaprezentowała drewniany model biblioteki, przeznaczony do pozostawiania i dzielenia się książkami. To wzbudza w nich zazdrość, więc postanawiają go zniszczyć, aby się zemścić. Później Sylwia odkrywa, że jej model został całkowicie zniszczony i zaczyna panikować, ponieważ była to jej kluczowa szansa na zdobycie stypendium. Wieczorem Sylwia zostaje dłużej w szkole, aby dokończyć swój projekt, kiedy nagle słyszy dziwne odgłosy i gaśnie światło. Udaje jej się je ponownie włączyć, ale okazuje się, że jest otoczona przez dwie zamaskowane postacie uzbrojone w noże. Sylwia pyta, kim one są, ale szybko rozpoznaje buty McKayli. Następnie próbuje uciec, ale jedna z zamaskowanych dziewczyn popycha ją na przycisk, który uruchamia łańcuchy, podnosząc biedną dziewczynę i powodując jej zderzenie z piłą, która brutalnie odcina jej głowę.
Jednak obie są tym zirytowane, ponieważ będzie to wyglądało jak wypadek, więc rozczłonkują ciało na kilka kawałków, aby szerzyć strach przed seryjnym mordercą.
Panic. Opportunity to late at school to finish right
Następnego ranka, kiedy uczennica wraca do szkoły, jest przerażona, widząc rozrzucone wszędzie ciało Sylwii.
and the manages to turn them back
Ta makabryczna scena ostatecznie potwierdza teorię o seryjnym mordercy, natychmiast zwiększając popularność tragicznych dziewczyn i zyskując im więcej zwolenników.
wielding knives. Sylvia recognizes Michaela's shoes.
Dziennikarz chce przeprowadzić wywiad z dwiema dziewczynami, a uczniowie chętnie robią sobie z nimi zdjęcia.
She then tries to run away, pushes her against a bus, activates the chain,
Następnie Jordan podchodzi do McKayli i zauważa krew na jej butach, co wydaje mu się dziwne, ale ona szybko twierdzi, że to tylko skutek obfitej miesiączki.
causing her to saw, which brutally cuts off her head. But the two are annoyed by this, as this will only so they dismember the body into several pieces
Później, w szkolnej auli, dwie dziewczyny odtwarzają nagranie, aby uczcić pamięć Sylwii i zachęcają publiczność do śledzenia ich strony na Twitterze. Jednak nagle przerywa im lokalny strażak o imieniu Big Al, który wchodzi na scenę i wygłasza motywującą przemowę.
everywhere.
Oferuje się jako wolontariusz, aby przeszukać każdy zakątek miasta w celu złapania mordercy, co robi wrażenie na wszystkich i przynosi mu oklaski.
This instantly Tragedy Girls and gaining them
Jednak to doprowadza do furii Sadie i McKayla, które są zazdrosne, że strażak ukradł im uwagę.
the journalist wants to the girls, to take pictures.
Postanawiają, że będzie on ich kolejną ofiarą i decydują się go otruć, ponieważ jest zbyt duży, aby go obezwładnić.
Michaela, blood on her shoes, which strikes him as odd.
Tego wieczoru Jordan przychodzi na posterunek, aby poprosić ojca o sprawdzenie bloga tragicznych dziewczyn, ponieważ zawiera on pewne kluczowe informacje.
Her heavy menstrual. Later, the girls play footage and urge the audience to follow
Jednak ojciec odmawia, twierdząc, że nawet jeśli złapią mordercę, to nie przywróci to życia matce Jordana i namawia go, aby porzucił swoją obsesję.
by a local named Big Al, who and delivers
Po wyjściu ojca z biura Jordan podkrada się do jego komputera i kradnie kilka ważnych informacji.
he offers to volunteer to search found presses everyone around the applause.
Z drugiej strony Big Al ćwiczy późno sam na siłowni, kiedy podchodzi do niego McKayla. Zaczyna z nim flirtować i celowo przewraca jego butelkę z wodą.
However, Michaela, that the firefly spotlight.
Oferuje mu więc, że napełni ją ponownie i potajemnie dodaje do niej truciznę.
They decide he will be their next
W międzyczasie Sadie siedzi w samochodzie na zewnątrz, kiedy otrzymuje es em es a od Jordana z informacją, że przyjedzie się z nią spotkać za dwadzieścia minut, co wprawia ją w panikę.
since he's too That evening, Jordan arrives at the station to ask his to look into the Tragedy Girls, as it
W innym miejscu McKayla podaje zatrutą wodę Big Alowi, ale kiedy ten ma ją wypić, słyszy hałas na zewnątrz i biegnie sprawdzić, co się dzieje.
his father refuses the killer. It won't bring Jordan and urges him to let go of the
Nie znajduje nikogo, a Sadie, która wkradła się do środka, próbuje ostrzec McKaylę, że muszą się spieszyć.
The old man leaves his Jordan sneaks over to his dad's
Big Al wkrótce wraca i w końcu pije wodę, ale Sadie postanawia przyspieszyć sprawę i atakuje go.
important. On the other hand, late at a gym,
Mężczyzna nawet nie drgnął, a oni rzucają w niego wieloma ciężkimi przedmiotami, które z łatwością odbija.
she begins flirting with him his water bottle.
McKayla wspina się na niego, ale on bez wysiłku rzuca ją na lustro.
She thus offers and poison into her.
Następnie zaczyna dusić Sadie i prawie ją likwiduje, właśnie wtedy, gdy McKayla dźga go nożem w klatkę piersiową i ogłusza.
Sitting in her car outside,
Następnie Sadie upuszcza sztangę na jego głowę, rozbijając mu czaszkę.
coming to meet her, which sends her
Potem Jordan przybywa na spotkanie z Sadie i wręcza jej skradzione informacje, w tym raporty policyjne i zdjęcia z miejsc wszystkich morderstw.
elsewhere. Hands the poison he hears noises and rushes to check.
Sadie dziękuje mu za to, że jest takim dobrym przyjacielem, ale kiedy próbuje ją pocałować, ona unika tego i zamiast tego zaczyna rozmawiać o śledztwie.
While Sadie sneaks inside to warn Michaela that they
Następnego ranka trener przybywa na siłownię i jest przerażony, widząc ciało Big Ala w tak makabrycznym stanie. Wkrótce wieść o tym zdarzeniu rozchodzi się, powodując, że blog tragicznych dziewczyn zyskuje popularność i stu pięciu tysięcy obserwujących. Później mieszkańcy zbierają się w ratuszu na spotkanie, podczas którego szeryf apeluje do wszystkich o zachowanie spokoju. W tym momencie Jordan zauważa, że McKayla korzysta z telefonu, tuż przed tym, jak wszyscy obecni w pomieszczeniu otrzymują przerażające zdjęcie roztrzaskanej głowy Big Ala. Psychiczne dziewczyny zaczynają teraz oskarżać szeryfa o niewykonanie swojej pracy i skandują pamiętajcie o Alu, a za nimi podąża cały tłum, w tym burmistrz miasta. W magazynie widzimy, że brutalny Lowell w końcu zdołał się uwolnić po ogromnej walce. Wieczorem całe miasto wyrusza w marsz z fotografiami Big Ala, aby pokazać, że nie boją się mordercy. Jednak sytuacja przybiera przerażający obrót, gdy odkrywają martwe ciało burmistrza nabite na słup, a McKayla i Sadie z przerażeniem zdają sobie sprawę, że seryjny morderca uciekł. Następnego ranka dziewczyny udzielają wywiadu dziennikarzom, podczas którego obwiniają policję za wszystko i zachęcają wszystkich do śledzenia ich strony. Następnie Jordan mówi dziewczynom, że nie może im już pomóc, ponieważ jego ojciec potrzebuje go bardziej niż one. To rozwściecza McKaylę, która nazywa szeryfa bezużytecznym i zwraca uwagę, że nie zrobił nic, gdy zamordowano jego żonę. Wywołuje to kłótnię między nimi, podczas której Jordan kradnie telefon McKayli, a ona odchodzi wściekła. Po powrocie do domu McKayla oświadcza, że Jordan musi zginąć, ale Sadie ma do niego słabość i twierdzi, że jest nieszkodliwy. W tym momencie McKayla zdaje sobie sprawę, że jej telefon zniknął i jest przekonana, że to Jordan go ukradł. Martwi się, że może on znaleźć jakieś dowody i ostatecznie pokazać je swojemu ojcu. Postanawia więc pozbyć się go tej nocy, ale Sadie mówi, że skoro jest on jej przyjacielem, zrobi to sama. Jakiś czas później Sadie przychodzi na spotkanie z Jordanem, a on prowadzi ją na górę, podczas gdy jego ojciec śpi w salonie. Zaczynają rozmawiać, podczas gdy McKayla siedzi w samochodzie na zewnątrz i wszystko podsłuchuje. Jordan mówi Sadie, że podejrzewa, iż McKayla może być morderczynią lub że współpracuje z kimś. Wspomina o jej zakrwawionych butach i o tym, że kiedy użyła telefonu, wszyscy otrzymali zdjęcie głowy Big Ala. Przyznaje również, że ukradł jej telefon, ale nie był w stanie złamać zabezpieczenia. W tym momencie Sadie czeka na idealny moment, aby zaatakować, ale Jordan zaczyna wyrażać swoje uczucia i mówi, że nie chce, aby stało się jej coś złego. To wzrusza Sadie i ku zaskoczeniu wszystkich zaczyna go całować, podczas gdy McKayla wścieka się w samochodzie na zewnątrz. Nagle zauważa Lowella idącego na górę. Lowell puka do drzwi, a kiedy Jordan je otwiera, zostaje dźgnięty maczetą w klatkę piersiową. Następnie Lowell rzuca się na Sadie i między nimi dochodzi do brutalnej, intensywnej walki. W międzyczasie McKayla rozbija okno domu, aby obudzić szeryfa, który słyszy krzyki Sadie dochodzące z góry. W tym samym czasie Sadie uwalnia się od Lowella i biegnie do przedpokoju, gdy szeryf przybywa z bronią, co skłania zamaskowanego mężczyznę do wyskoczenia z okna na drugim piętrze i wkrótce znika. Szeryf pędzi do swojego rannego syna, który wyjawia, że to Sadie uratowała mu życie.
Sadie dzwoni pod numer alarmowy, rozbijając telefon swojej przyjaciółki, a w tym samym czasie McKayla zauważa rannego Lowella uciekającego z domu.
Her blood and the time she used her phone, and everyone. He also
Następnie scena przenosi się do dwóch tygodni później, kiedy to szeryf wygłasza przemówienie, stwierdzając, że od czasu ataku na dom nie widziano zabójcy.
hasn't even been At this moment, moment to strike.
Jordan również przeżył, a szeryf przyznaje Sadie pełne zasługi za odważną konfrontację z napastnikiem.
Begins expressing his feelings
Tłum wybucha aplauzem, a McKayla płonie z zazdrości i odchodzi.
and she while McKayla gets
Później Sadie i kilka dziewczyn przygotowują dekoracje na bal w sali gimnastycznej, kiedy pojawia się McKayla i odciąga ją na bok, aby porozmawiać.
she notices Lowell hanging. Lowell then knocks on the door, and when Jordan
McKayla oskarża Sadie o czerpanie przyjemności z uwagi, jaką ją otaczają, a także o romans z nieudacznikiem, którego miała zlikwidować. Sadie również rzuca obelgi i oświadcza, że nie potrzebuje już McKayli. W kolejnych dniach Sadie zachowuje się jak grzeczna dziewczynka i trzyma się z dala od kłopotów, podczas gdy jej najlepsza przyjaciółka jest na nią wściekła.
brutal and smashes the house window to
Kilka dni później nadchodzi w końcu wieczór balu maturalnego, na który Jordan przyjeżdża po Sadie i razem udają się do szkoły.
from upstairs. At the same time, Sadie frees herself and runs into the hallway,
Co zaskakujące, McKayla zostaje podwieziona na bal przez Lowella i wygląda na to, że ta dwójka knuje coś wielkiego.
prompting the masked second floor out the
Później na imprezie widzimy Sadie tańczącą z Jordanem, ale nie wygląda na szczęśliwą.
rushes to his injured side.
Wkrótce ogłaszani są król i królowa balu, a okazuje się, że są to właśnie ta dwójka.
Saved his life. Calls nine one one.
Zwycięzcy zaczynają tańczyć, ale Sadie nadal wygląda na niezainteresowaną i tęskni za swoją najlepszą przyjaciółką.
Friend's phone. Notices fleeing from the house.
W innym miejscu nauczycielka wychodzi na zewnątrz budynku, gdy nagle podchodzi do niej McKayla i nawiązuje rozmowę.
To two weeks later, sheriff stating that
W tym momencie nauczycielka zauważa za sobą ogromnego zamaskowanego mężczyznę i próbuje uciec, ale McKayla dźga ją w plecy i brutalnie podcina jej gardło, ostatecznie kończąc jej życie.
Jordan has survived. Gives full credit to Sadie for the attacker.
Chwilę później Sadie otrzymuje od McKayli zdjęcie swojej martwej nauczycielki, co ją szokuje.
In a frost, while Michaela burns with jealousy and storms off.
Następnie udaje się na spotkanie ze swoją przyjaciółką, nieświadoma, że Jordan również ją śledzi.
Later, Sadie and some girls are preparing prom in the gymnasium when Michaela arrives.
Wkrótce Sadie odnajduje McKaylę w dziwacznej masce i błaga ją, aby nie likwidowała więcej i nie zrujnowała swojej przyszłości.
Enjoying all the attention,
McKayla nagle przypomina jej jednak o ich pierwszym zabójstwie, kiedy były małymi dziećmi, a ofiarą okazała się matka Jordana.
also hurls insults she doesn't need Michaela.
W retrospekcji widać, jak dwie małe dziewczynki duszą biedną kobietę, która wiozła je do domu po zajęciach tanecznych.
In the following, Sadie behaves and stays out of trouble, while her best friend is furious.
Sadie twierdzi, że to był tylko wypadek, ale McKayla upiera się, że tak nie było i że obie tego chciały.
Days later, where Jordan arrives
W międzyczasie Jordan podsłuchuje całą rozmowę i jest oszołomiona, podczas gdy McKayla przedstawia Sadie swojego partnera na bal maturalny, Lowella.
and it seems like the two are scheming something big.
Sadie pyta, czy zamierza ją zlikwidować, ale McKayla odpowiada, że nie, twierdząc, że chce tylko dokończyć to, co zaczęły.
Later at the Sadie is seen dancing with Jordan, but she doesn't seem
W tym momencie Jordan zrzuca na Lowella ogromny mebel i ucieka na górę wraz z Sadie, korzystając z drabiny, ale zostają łatwo osaczone przez pozostałą dwójkę.
soon. Out to be none other than the women now begin dancing, but Sadie still looks her best friend.
Następnie Lowell próbuje zaatakować Sadie, ale McKayla twierdzi, że ona jest poza zasięgiem, co prowadzi do kłótni między nimi.
A teacher steps when she suddenly strikes up a conversation.
Mężczyzna wyjawia wtedy, że nie zapomniał, jak skuli go łańcuchami i torturowali, karmiąc psim jedzeniem.
Then, notices a huge
Agresywnie atakuje McKaylę, ale ona strzela mu w głowę i łatwo go wykańcza. Dziewczyny obejmują się z ulgą i wyrażają, jak bardzo za sobą tęskniły.
Jednak Jordan interweniuje i próbuje przekonać Sadie, aby nie związywała się z morderczynią taką jak McKayla, którą zamierza wydać policji.
Stabs her in the back, and brutally slits finally ending her life. Moments later,
Sadie wydaje się być przekonana i całuje go, ale w szokującym zwrocie akcji nagle owija mu szyję liną i zrzuca go z parapetu, pozostawiając wiszącego.
sent by shot. Then goes to find her friend, unaware that Jordan.
Po śmierci biednego chłopaka obie dziewczyny zakładają dziwaczne maski i zaczynają siać spustoszenie w szkole.
Sadie finds McKayla wearing a bizarre mask, not to kill anymore.
Podpalają wiele rzeczy i wkrótce każdy uczeń otrzymuje na swój telefon wiadomość zawierającą przerażające zdjęcie zamkniętych drzwi sali gimnastycznej, gdzie odbywa się bal maturalny.
Kids.
Uczniowie wpadają w panikę i desperacko próbują uciec, podczas gdy dwie psychiczne dziewczyny obserwują ich z zewnątrz i cieszą się ich krzykami i przerażeniem.
Turns out to be flashback shows while she was dragging and holding focus.
Chwilę później przybywa straż pożarna, aby ugasić szalejący ogień, a dziewczyny siedzą na zewnątrz i spokojnie rozkoszują się chaosem.
Sadie believes it was just McKayla, and they both
Szeryfa ogarnia przerażenie i rozpacz, gdy uświadamia sobie, że jego syn również zginął w pożarze.
is overhearing prom date.
W następnej scenie mija trochę czasu, a wiadomości donoszą, że w pożarze liceum zginęło stu dwudziestu czterech uczniów.
Sadie kill her. No, she just wants to finish.
Pogrążony w żałobie szeryf rezygnuje z pracy i poświęca się działalności charytatywnej w imieniu swojego syna.
Then, drops a mask Lowell, and escapes upstairs.
W jakiś sposób cała wina spada na Lowella, podczas gdy dwie dziewczyny są celebrowane jako bohaterki, z milionami obserwujących w mediach społecznościowych.
But they tries to attack Sadie, but she's off limits.
Obecnie sprzedają książki, mają w planach film, a nawet otrzymały pełne stypendia na studia.
To an argument. The man then reveals that he hasn't forgotten how they
Film kończy się, gdy tragiczne dziewczyny żegnają się z rodzinami i wyruszają na studia, pozostawiając za sobą ślad ciemności.
but she shoots him in the head and easily finishes him off.
Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.